Witamy Państwa serdecznie w naszej filmoterapii.
A.
Dzisiaj naszym gościem jest, jak widać, Radzimir Dębski w pięknych okolicznościach przyrody, których zazdroszczę. Gdzie ty teraz jesteś? W Los Angeles chyba? Nie, gdzie jesteś?
No nie do końca, bo to jest złożone, ale tak, południowa Kalifornia, gdzie utknąłem przed pandemią i już zostałem, bo nie mam do czego wracać. Trasa koncertowa przeniesiona na styczeń, która miała być w maju.
Ale dzięki temu chociaż masz chwilę i możesz ze mną porozmawiać o najnowszym filmie, horrorze, do którego stworzyłeś muzykę W lesie dziś nie zaśnie nikt Bartosza Kowalskiego. I ten film już jest teraz w kinach, bo niedawno można było go zobaczyć tylko na Netflixie. I pamiętam, że na naszym ostatnim spotkaniu przekonywałeś mnie do tego, że tak naprawdę film nie potrzebuje muzyki. Tak jak no, Sidneya Lumeta, że to jest wspaniałe kino. I tak wiesz co, zastanawiam się nad horrorem, bo jednak no, nie wyobrażam sobie horroru bez muzyki. I wydaje mi się, że w tym filmie akurat mogłeś sobie zaszaleć muzycznie.
No, mówiąc to zdanie, miałem tyle samo na myśli, co mówiąc to, że człowiek nie potrzebuje kultury i że kultura jest najmniej potrzebną rzeczą dla człowieka i że jednak jedzenie, spanie na przykład jest ważniejsze, zaczynając listę oczywiście. To jest to oczywiście przekorne, natomiast tak, no, tak jak film nie potrzebuje muzyki, tak wtedy, kiedy ona się w nim dzieje dobrze, to się dzieją piękne rzeczy oczywiście i całe medium się rozszerza i nagle film nie staje się filmem, tylko staje się jakimś po prostu wielobodźcowym widowiskiem, no więc oczywiście, jak w tym dowcipie, tutaj i teraz wchodzę ja cały na biało, no.
<laughs> A powiedz w takim razie, jaką funkcję ma muzyka w horrorach w ogóle według ciebie i w tym filmie w lesie?
<laughs> No fundamentalną, jasne, jasne. Są po prostu filmy, które tego potrzebują mniej, są takie, które potrzebują bardziej. Horror absolutnie jest takim gatunkiem. No i też super ciekawa sytuacja, że rozmawiamy o filmie, który nie mógł wejść do kina, pojawił się gdzieś w internecie, po czym teraz znowu wrócił do kina, żeby te kina w ogóle funkcjonowały. Zastanawialiśmy się wielokrotnie, czy kina przetrwają w ogóle ten czas. Co to w ogóle wszystko znaczy dla całego modelu biznesowego tak naprawdę robienia filmów, bo jeżeli nagle ten model się zmienia, to nagle te filmy mają nie powstawać, czy muszą znaleźć inne finansowanie i tak dalej, więc bardzo ciekawa sytuacja. No i nie powiem, że się tego spodziewałem, bo nie wiedziałem i nie wiem dalej, co to wszystko znaczy. No. A wracając do twojego pytania, no nie ma horroru chyba tak jak No, thriller, być może istnieje taka opcja, umiem sobie wyobrazić coś takiego, ale jednak horror z definicji jest przesadą. Horror jest jakiegoś rodzaju konwencją, jakiegoś rodzaju teatralnością. No więc tutaj w ogóle piękne zadanie i uwielbiam, jak się dzieją dziwne rzeczy, zwłaszcza w sztuce. I to jest absolutnie dziwna rzecz, ten film.
I to bardzo, bardzo dobrze, że o tym mówisz, bo przyznam, że ja cały ten film, oczywiście za drugim razem, oglądałam wyłączając obraz w towarzystwie mojego 2,5-letniego synka i ciągle czekałam na taki moment, kiedy będę musiała wyciszyć, bo jest strasznie i jakiś potwór wejdzie i tak naprawdę przyznam szczerze, nie było tak wiele takich momentów i bardziej ta muzyka była dla mnie śmieszna niż straszna, nieoczywista, prowadziła mnie w jakieś różne, nieznane rejony i nie było takich typowych, dramatycznych smyczków. I zastanawiam się, w jaki sposób ty musiałeś tutaj wyważyć umiejętnie te elementy śmieszności i straszności.
No to jest właśnie chyba też całe to zadanie. Znaczy widzowie generalnie się dzielą na tych, którzy zdają sobie sprawę, że film nie jest rzeczywistością i że film jest jakiegoś rodzaju kreacją ludzi, którzy spędzili pewnie 2 lata albo rok nad przemyśleniem tego, dlaczego chcieli, żeby pewne rzeczy były takie, a nie inne. No i oczywiście wtedy się wkrada to, czy to jest konwencja, czy to nie jest konwencja, czy to ma być realne, czy to nie ma być realne i zabawa tymi wszystkimi parametrami jest najciekawsza. Ja sobie zadałem te wszystkie pytania, które tak naprawdę muszę sobie zadać, jakbym był filmowcem i bym pisał ten scenariusz, to czemu napisałem taki scenariusz? Jeżeli tak wymyśliłem taką scenografię, to czemu? Jeżeli są takie dialogi, jeżeli zostali obsadzeni instagramerzy, żeby ich potem pozabijać, czemu to się wydarzyło? Czyli jakby język tego artystycznie już tej całości już miał w sobie te informacje, które po prostu moim zadaniem jest wyczuć, a potem podkreślić i pomóc w pewnym sensie jeszcze to rozwinąć.
A ciekawa jestem, co ciebie inspirowało w tym wypadku, bo rozmawiałam z reżyserem, z Bartoszem Kowalskim i mówił, że bardzo często w ramach przerywników w pracy puszczałeś dużo takich zabawnych filmików na YouTubie i wiesz, ja w ogóle nie znam tego świata YouTube'a, zastanawiam się, w jaki sposób ten YouTube może być inspiracją do muzyka.
No nie, no to on chyba teraz postanowił obnażyć kulisy kuchni <laughs> tworzenia wielkich, wiekopomnych dzieł i nie, oczywiście sobie żartuję. Nie, bo po prostu zwyczajnie się dobrze bawiliśmy, robiąc ten film.
I chyba dlatego puszczałem mu filmiki śmieszne, bo lubię je i to czasami były śmieszne tutoriale, jak ktoś próbuje pokazać, jak coś się robi. Generalnie ten film jest już wnioskiem człowieka, który przyszedł na wykład, co to jest horror, no bo Bartek odrobił wszystkie możliwe lekcje, jeśli chodzi o ten gatunek i się bawi tym gatunkiem, po prostu czasami, po prostu mówiąc chamsko, leje z niego, po prostu się śmiejemy z tego gatunku też. I tak, dlatego tak naprawdę ten film powstał. A gatunki powstały czemu? No to jest w ogóle szersza rozmowa, ale jeżeli artysta nie dotyka takich rzeczy, nie bawi się gatunkiem, nie sprawdza, jak coś jest zrobione i czy pęknie, jak tutaj naciśniesz, jak to przestawiasz i czy się rozwali bezpieczny świat, no to nie jest, to musimy to robić tak naprawdę, więc bawimy się tym. To nie jest chyba ciężkie, <laughs> nie wiem tak naprawdę, bo to jest nasze zadanie, żeby to robić, a zadaniem widza jest, żeby to oglądać i się zastanawiać. Jeżeli to wywołuje emocje, jeżeli robi to coś z twoją głową, jak to oglądasz, to znaczy, że po to to powstało. No,
No dobrze, ale tam było też kilka elementów strasznych i zastanawiam się, jako twórcę muzyki filmowej, jak właściwie pokazać dźwiękiem takie emocje jak strach, jak lęk, czy istnieje jakiś uniwersalny zestaw dźwięków?
no jasne, no jasne.
Czy ty się zastanawiasz nad tym, no.
To jest banalnie proste i wręcz nudne, dlatego w ogóle nie chciałem sięgać po te wszystkie sprawdzone sposoby, tylko szukałem jakichś... Akurat pieprz nie jest złym słowem, nie jest wulgaryzmem, więc użyję tego słowa z premedytacją, popieprzonych pomysłów, popieprzonych metod tego, żeby osiągnąć tak naprawdę jakiegoś rodzaju cringe'a, czyli takie uczucie, jak ci jest nieswojo, z czymś się dziwnie czujesz. Czasami przez na przykład melodramat, przez romantyczną, po prostu na wskroś rozdygotaną, telenowelizowaną muzyką, która jest piękna w ogóle, chociaż nikt o to nie prosił. <laughs> A w sensie piękna w taki jakiś dziwny sposób, wiesz, jest jakiegoś rodzaju trybutem, mokrym snem po prostu z filmów z lat 80., 90., 70. wręcz nawet też w sumie. Czyli jakąś taką nostalgią, no. Po to się robi też nostalgiczne dzieła, odwołuje się do historii jakiegoś gatunku, żeby sobie powspominać, po prostu patrzysz na zdjęcia z wakacji, to jest to samo uczucie, patrzysz na zdjęcia z dzieciństwa, to my tak patrzymy na filmy, które były wtedy, używamy tego języka, który powstał wtedy do tego, żeby powiedzieć coś nowego.
No więc jak idziesz na zajęcia i straszną muzykę ci zrobi każdy kompozytor, wręcz chyba nie znam takiego, który by sobie nie poradził z tym zadaniem, jest to banalnie proste. Cała sztuka polega na tym, żeby to zrobić właśnie inaczej, ciekawie. No. A jak się zastanowisz nad tymi pierwszymi elementami, no to nasze ciało przez to, że słuchamy, no to mamy jakieś bodźce, receptory i te receptory są przystosowane do pewnych rzeczy, które uznajemy za normalne. I oczywiście, że pierwszym twoim zadaniem będzie aberracja, będzie sprawienie, żeby to nie były rzeczy normalne, żeby cię zaskoczyć. Oczywiście te rzeczy wyświechtane, które wszyscy używają od lat, żeby zaskoczyć, już nie działają, więc nie możesz wykorzystać tych, oczywiście chyba, że robisz to ironicznie, co też się dużo razy dzieje. Musisz mnie zatrzymać w pewnym momencie, bo ja tak mogę przez 17 godzin ci o tym mówić już o technikaliach, ale oczywiście pierwszy, najłatwiejszy krok to są skrajne rejestry, czyli bardzo wysokie dźwięki, bardzo niskie dźwięki, które się poruszają na granicy tego, co dla nas jest odczuwalne w ogóle.
Aha.
Jest to najprostszy sposób, żeby wyprowadzić cię z równowagi, żeby sprawić, że się poczujesz niekomfortowo, no bo zwyczajnie się czujesz dziwnie, jak słuchasz tak wysokich, gdzie jest kadr, widzę kadr kamery, dobra, no to jest kadr kamery, jeżeli się poruszasz tylko i tu, i tu, a tu jest norma, no to poczujesz się dziwnie, jasne, więc to najprostszy sposób.
Tak. No.
No i oczywiście zamordyzm. <laughs> Smyczki pamiętasz w szczękach?
Może tej muzyki w szczękach, to jest właśnie, to jest taka muzyka, to o to cię chciałam zapytać, bo zastanawiam się, jak nie manipulować emocjami widza, skoro muzyka to jest nic innego jak namnażanie tych emocji, szczególnie w horrorach, bo ta scena właśnie w szczękach pokazuje perfekcyjnie to, czego nie lubię, czyli płynie rekin i ja już wiem, co mam czuć, tak?
No tak, no.
A ja bym chciała otworzyć tą przestrzeń na wyobraźnię widza, na interpretację widza, nawet w horrorze. I zastanawiam się, czy to właśnie było twoim celem tutaj.
Ale totalnie. Jakby rozmontowanie tego, co się uważa. Wiesz, już mamy zderzenie takie, że przez to, że nie było tego gatunku w Polsce, to natychmiast ludzie przychodzą z nastawieniem, że to musi być coś, co oni by chcieli, żeby to było. No to jasne, że to nie o to chodzi, żeby zrobić dokładnie to. I no jest, znaczy to, o czym mówisz, to jest drugi poziom wtajemniczenia chyba w temat, czyli jak już zrozumiesz, że pewne rzeczy działają, ale na przykład oboje uznajemy sobie teraz jako kulturalnie wykształceni ludzie, że są chamskie, <laughs> że się kojarzą po prostu z jakimś takim prostactwem, w sensie, że to jest zbyt prosty zabieg, który działa, jasne, ale jest prosty, no to teraz jak go skontrować, albo jak go użyć właśnie ironicznie, czyli dzięki temu, że użyjesz go ironicznie, nagle dostajesz salwę śmiechu, no bo po prostu, wiesz, Typu, no nie wiem, no też to jest, wiesz, młodość też jest prosta. Można też komentować dadaizm, tłumacząc, że jest prostacki, a nie jest wcale prostacki, no bo dadaizm wynika z tego, co może jest w ogóle najszlachetniejsze w nas, czyli może wtedy masz filozoficzny dyskurs, czy prostota jest w ogóle rzeczywiście prostactwem, czy prostota jest w ogóle najwyższą formą awangardy.
Okay. Zgadzam się, że są tak zwane chamskie te dźwięki, ale przyznam, że dla mnie straszniejszy w tych filmach jest lęk niż strach. Czyli jeśli słyszę krzyk w Psychozie Hitchcocka albo wyjące dzikie zwierzęta w Koszmarze z ulicy Wiązów, to to jest strach i ja się tego za chwilę nie boję, w ogóle zapominam. Ale jak już słyszę takie dźwięki w dysonansie, o których mówiłeś, takie gryzące się, tak? Na przykład w Dziecku Rosemary albo w Lśnieniu, to ja się jednak tego boję, bo to wywołuje we mnie ten lęk, niepokój, tak? To jest ta...
No ale właśnie to jest najpiękniejsze w sztuce i to jakby mógł sobie zrobić transparent i wyjść na ulicę i oprotestować, to chciałbym przemówić do słuchaczy, że sztuka nie jest po to, żeby była cukrem, nie jest po to, żeby zawsze było miło, nie jest po to, żeby dać ci komfort, bo jeżeli będziesz miała za dużo komfortu, to pójdziesz po prostu zrobić coś głupiego, rozwalisz swoje życie z nadmiaru komfortu. Balans w życiu. <laughs> Teraz mam po prostu polityczny rant zacząłem, więc sorry, ale się wkręcam. Jasne, po prostu jaram się tym i zależy mi na tym, ale sztuka czasami też jest po to, żeby się źle poczuć, po to jest też poważna sztuka i po to są poważne koncerty i chodzisz na słuchanie muzyki, która jest dysonansowa, która jest trudna, która jest wymagająca, która jest jakaś tam może nawet przeintelektualizowana, ale wprawia cię w jakiś stan. I teraz to, że jesteś w tym stanie teraz, to nie jest jej jedyne zadanie. Jej zadaniem również jest to, jak się czujesz potem. Że są rzeczy, które sprawiają, że się czujesz lepiej, jak wyjdziesz z nich. Że to jest po prostu niebywałe, jak to skumasz, że to cię może uleczyć, że jeżeli mamy w sobie coś, co nas jakoś trapi, to jeżeli będziesz karmić to cukrem, to nie będziesz zdrowa, będziesz miała cukrzycę.
Aha.
<laughs> Jeżeli coś cię trapi, posłuchasz czegoś smutnego, nawet uronisz łzę, to wtedy po prostu się oczyścisz z tego, jak każda religia na świecie zawsze to rozumiała, że oczyszczenie jest podstawą w ogóle zdrowia i sztuka musi mieć taką funkcję, że cię czasami wyprowadza z równowagi. Oczywiście teraz nadałem temu filmowi <laughs> wielkości, który, jasne, jakby to jest film, który jest, wie czym jest i to była zabawa, ale on ma w sobie nawet ten element. I uważam, że to jest piękne w ogóle. Tak samo też, nie wiem, Atak Paniki, poprzedni film z Jankiem Kwiecińskim, producentem tego również filmu, który robiliśmy razem, też miał taką funkcję, że cię czasami wyprowadzał z równowagi. I to są te pytania, które sztuka musi zadawać, czyli czasami czucie czegoś niewygodnego jest ci potrzebne. Nie chcesz tego, ale potrzebujesz tego. To nie jest, że tego chcesz. To jest dla ciebie dobre.
A to teraz jak tak pięknie opowiedziałeś, to ja się zastanawiam, powiedz nam wszystkim, jakie są te psychoaktywne efekty, wiesz, tworzenia tej muzyki, jak to na ciebie wpływa, jakie są koszty emocjonalne. No, tworzysz muzykę do horroru, czasem zabawnego, czasem strasznego, no ale jednak, tak? Czy ty musisz...
No nie, no to jest akurat w tym wypadku to była zabawa, więc ten film był stuprocentową zabawą. Ja miałem już też zamówienia w swoim życiu, które już tą zabawą kompletnie nie były. I czy, wiesz, niedawno była 75. rocznica powstania i jakby i wojny, i powstania w getcie warszawskim, i powstania warszawskiego, wszystko po kolei. Jakby tworzymy też rzeczy, które czasami nie ma tam żadnego pola na żarty. I wtedy przeżywasz to też w swój sposób. Robiłem projekty zarówno dla Muzeum Powstania Warszawskiego. Ostatnio zrobiłem taki utwór Warszawa Trwa, który powstaje z archiwalnych nagrań powstania. Wcześniej miałem zamówienie z Muzeum Polin na 75. rocznicę powstania w getcie. I nagle musisz stworzyć coś, co wiesz, nie ma tam już wtedy tego pola na żarty. I jak wywołać emocję, którą potrzebujesz wtedy. I tak samo jakby ten mój rant teraz przed chwilą o czym, jaka powinna być sztuka, no musi wywołać jakieś przeżycie. I tak samo czasami jest ciężko właśnie oczekiwać, żeby to było tylko to, co chcesz przeżyć. Czasami to są rzeczy, których nie chcesz przeżyć i jest dobrze, żebyś przeżyła, bo będziesz zdrowsza, silniejsza, mądrzejsza, bogatsza po. Nie wiem, czy to odpowiada na twoje pytanie, czy nie, ale to nie zawsze jest ten projekt, a zadanie jest ciągle to samo.
No wiesz, ale tylko jak to przejść, jak się z tego podnieść, jakby jak się czujesz właśnie w takich przypadkach, kiedy grzebiesz w sobie w tych trudnych i negatywnych emocjach, czy to cię jakoś oczyszcza?
No robiąc te oba te projekty dla Muzeum i Powstania Warszawskiego i Muzeum Żydów Polskich Polin, musiałem po prostu jeszcze są też inne charaktery tych wszystkich wydarzeń, więc Powstanie Warszawskie miało inny charakter niż powstanie w getcie. Była kompletnie inna emocja. I pamiętam, że też dość, znaczy ze względu też na wielkość tego zamówienia, ale tamten utwór trwał pół godziny, symfoniczny wielki utwór wykonywany przez NOSPR dla Muzeum Polin. No to 35 minut muzyki symfonicznej napisanie, no to to jest parę miesięcy roboty, więc parę miesięcy siedziałem tak naprawdę w Holokauście.
Właśnie.
I no to absolutnie jakby przepłaciłem jakoś i w dodatku beznadziejność tego powstania w getcie. Używam tego słowa dość przewrotnie i może głupio, ale to było to uczucie, to było paru chłopaków z Warszawy, którzy po prostu, wiesz, dobra, nie wchodźmy w to, ale absolutnie to przeżyłem. Więc to jest też to moje zadanie. Oczywiście zakładając, że to, co robię, ma jakieś znaczenie. No muszę w to uwierzyć ja, no bo jeżeli ja w to nie uwierzę, że to ma jakieś znaczenie i to jest po coś, no to nikt inny również w to nie uwierzy. I wielkość tej sztuki będzie tym wymierzona, nie? Czy zrobiłem coś wartościowego, czy wielkiego, czy potrzebnego, nie wiem, nigdy. Ale jak nie spróbuję, to na pewno mi się to nie uda. Rozmawiamy o filmie, który po prostu miał znamię rozrywki, a jak zawsze w rozrywce fajnie jest, jak przemycisz jakiegoś rodzaju głębie, coś dziwnego, coś co wybija status quo z rytmu, no bo to jest też nasze zadanie, no.
Aha. I myślę, że akurat w tym filmie wam się to udało. A zastanawiam się już tak na koniec, powiedz Jimku, czy masz jakąś ukochaną, ulubioną muzykę z horroru, z thrillera? Czy masz jakieś takie dźwięki, które cię kręcą właśnie w takich filmach?
No w ogóle Bernard Herrmann, niesamowita postać. Nieprawdopodobne ile w ogóle filmów przecież, wszystkie Hitchcocki. Więc absolutnie wymieniam go jako numer jeden. Chociaż w sumie robiłem później kompletnie inne rzeczy, ale w sensie akurat do tego konkretnego filmu tylko dlatego, że właśnie nie chciałem tego jakoś może powtarzać, chociaż dla mnie to leży na najwyższych półkach, absolutnie. Bo właśnie ma w sobie, okej, no może też były inne czasy, może kiedyś było łatwiej przemycać wartościowe rzeczy w sztuce popularnej, bo ludzie jakoś byli bardziej wyedukowani w sprawie tego właśnie, czym jest sztuka i po co ona jest. Jednocześnie też muzycznie, chodzi, wiesz, no chodzenie do filharmonii buduje ci jakiegoś rodzaju wiedzę o świecie, który umiesz potem inaczej oceniać. No, czy ta dyscyplina jest potrzebna dzisiaj? Możemy, to jest inna rozmowa. No ale myślę, że to jest bardzo ważne, żeby artyści kumali to, że nawet najniższa rozrywka może mieć najwyższe powołanie. I twoim zadaniem jest zrobić to, żeby atrakcyjne stało się coś.
Aha.
Najlepsza może w sumie analogia, tylko będę po prostu hipisem bez butów teraz, więc no dobra, no już mogę się podpisać po tym. W sumie nie mam butów teraz rzeczywiście. Jedzenie, no, <laughs> to jest odżywianie, no jest to jakaś funkcja. Po prostu twoim zadaniem, jeżeli okej, widzisz, że dla świata zdrowsze będzie, jeżeli będziemy nie fundowali zwierzętom Holokaustu, bo jak im fundujemy Holokaust, to one są zdenerwowane i mają choroby i te choroby przychodzą na nas albo cokolwiek, dobra, no to wynosi, czyli jestem kucharzem, czyli moim zadaniem teraz jest wymyśleć coś, co jest dla ciebie zdrowe, ale jednocześnie będzie ci smakować, czyli niezależnie od tego, czy moim biznesplanem będzie street food i jakiś po prostu budka z kanapkami, czy będzie to gwiazdkowa restauracja, to ciągle moje zadanie jest to samo, zrobić coś, co jest jednocześnie pożywne, ale jednocześnie pyszne.
Mhm. Jimku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
<laughs> Teraz ludzie obejrzą ten film i pomyślą sobie, nie no, zwariował.
Trzymaj
<laughs> No oczywiście mówiłem teraz o całokształcie. Ale jednocześnie przypominam też nie myślącym odbiorcom, że pewne rzeczy dzieją się specjalnie i głupota tego filmu też mogła się wydarzyć specjalnie. Parodia czy dobór komentarza socjalnego, na przykład tam jest ukryta wiadomość taka, że instagramerzy muszą umrzeć. Pozdrawiam.
<laughs> Dziękujemy Państwu, że byli Państwo z nami i zapraszamy na całą rozmowę w magazynie Sens. Pa, pa!
<laughs>